Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku podcastowym dotyczącym WandaVision. Prowadzą go dla Was Mateusz.
I Weronika.
Dla tych, co nie widzieli wcześniej dyskusji, informuję, że będzie to spoilerowa rozmowa, więc osoby, które jeszcze nie obejrzały ostatniego epizodu, zapraszamy do obejrzenia na Disney plus. A więc zaczynajmy. Moje pierwsze pytanie do Ciebie brzmi, jak w skali od jeden do dziesięciu byś oceniła odcinek i dlaczego?
Ode mnie odcinek otrzymuje solidną ósemkę. Uważam, że czasowo bardzo fajnie to twórcy poprowadzili. Każdy wątek ma odpowiednią ilość czasu, tak samo z postaciami. Każdy na tym ekranie się pojawił, miał swoje pięć minut tak zwane. Em, Dodatkowo myślę, że e, z każdym odcinkiem WandaVision wchodzi na taki całkiem inny poziom i robi się coraz ciekawiej, coraz lepiej. Em, O jakości w sumie nie będę wspominać, ponieważ jest to serial Marvela, który no, powstał już w takim <laughs> momencie, że te seriale są po prostu no, z tej wyższej półki i nadal się to utrzymuje.
No tak, a ode mnie będzie dziewięć na dziesięć, ponieważ uważam, że odcinek był naprawdę solidny, może nawet solidniejszy niż pierwszy, ponieważ tutaj z- mamy bardzo fajne rozwinięcie całej historii, coraz bardziej rozwijają nam się wszystkie postacie, łącznie e, z Billim i Tomim, którzy tutaj nawet dorastają szybko e, i po prostu bardzo szybko e, ta dynamiczna akcja się rozwija oraz, no tak jak już wspomniałaś, to jest serial Marvela, czyli na bardzo wysokim poziomie i dla każdego fana Marvela i samych postaci Wanda i Visiona na pewno był to bardzo fascynujący odcinek. No dobra. Kolejne pytanie moje brzmi, czy któraś scena zapadła ci najbardziej w pamięć? Czy jest coś, jakiś taki skrawek tej historii, który po prostu sprawił, że byłaś w niebo wzięta?
E, W niebo wzięta to myślę, że e, niekoniecznie, natomiast była jedna taka scena, która e, była dosyć niespodziewana, myślę. W sensie mam tutaj na myśli kłótnię Wandy i Visiona, ponieważ jak wiemy, no, jest to para, która jest dosyć spokojna, jeśli chodzi o relacje między sobą, potrafią się dogadać we wszystkim, a tutaj nagle dochodzi do nieporozumienia między nimi i myślę, że to było właśnie takie ciekawe, że nawet w ich takim właśnie poukładanym bardzo życiu w pewien sposób, em, twórcy zdecydowali się taką pewną niezgodność wprowadzić i że rzeczywiście doszło między nimi do jakiegoś takiego minimalnego konfliktu. Em, I muszę przyznać, że po tych postaciach na pewno i po tym serialu, który się jakby właśnie kręci wokół takiego perfekcyjnego życia Wandy, em, nie spodziewałam się czegoś takiego.
No ja bym nawet nie oceniał tego jako małą kłótnię, ponieważ oni się bardzo donośnie kłócili. E, już na, już pod koniec odcinka właśnie mamy ten fragment, w którym oni aż się unoszą, dosłownie unoszą się w powietrze, e, i zaczynają ze sobą dyskutować. I to pokazuje, że Vision zaczyna coś odkrywać i mu się bardzo to nie podoba. Dodatkowo mamy jeszcze, mamy jeszcze informację o tym, że Wanda wykradła ciało Visiona i prawdopodobnie to, co widzimy na ekranie, jest to ciało Visiona po prostu marion- marionetkowane przez Wandę. Także w bardzo ciekawy sposób rozwija się ta postać. I też co ciekawe, mimo tego, że jest niby marionetką Wandy, to jednak ma trochę swoją wolę i nie postępuje wobec i nie postępuje wokół tego, co mu powie Wanda. Ponieważ jak widzieliśmy, no właśnie samo to, że pojawiła się ta dyskusja, znaczy o tym, że Vision, w przeciwieństwie do większości mieszkańców Westview, ma własną wolę. I myślę, że na tym też się skupią kolejne odcinki, że Vision będzie zyskiwał coraz większą swobodę działania. Widzieliśmy również w trailerach, że w pewnym momencie nawet dojdzie do bariery i przekroczy barierę Westview, co według mnie może mieć bardzo ciekawe skutki. Jestem bardzo ciekaw, w jaki sposób to wykonają, gdyż jak wiemy, na zewnątrz te rzeczy mogą przetrwać. Wanda po prostu przeprogramowuje, można to tak powiedzieć, rzeczywistość. To też było wspomniane w tym odcinku o spodniach z Kevlaru na przykład. Więc pytanie, czy ciało Visiona, martwe, bo martwe, ale ożywione przez Wandę, będzie mogło się swobodnie poruszać po zewnętrznym świecie. Jakbyście chcieli, to możecie nam powiedzieć, co o tym myślicie w komentarzach. Z chęcią przeczytamy wasze odpowiedzi. No dobra, kolejne zagadnienie, które chciałbym poruszyć, to pytanie, jak patrzysz na Wandę? Czy uważasz, tak jak dyrektor Sword, że jest terrorystką, że robi coś źle, czy może jest ofiarą?
E, Wiesz co, powiem Ci, że to jest bardzo ciekawe pytanie i na pewno się nie będę zgadzać tutaj z dyrektorem Sword, em, ponieważ on się w sumie bardzo odwoływał i właściwie bazował na sytuacjach z Sokowii z p- dwa tysiące piętnastego roku, tak? A w obecnej sytuacji Wanda jakby stworzyła swój mały zakątek na świecie i właściwie ona manipuluje tylko rzeczywistością w Westview, tak? I trudno tutaj mówić o jakimś terrorze wobec em, większej ilości osób, tak, w jakiejś takiej światowej skali. Oczywiście jakby na ten teren wchodzą osoby, które tam nie chcą, nie są potrzebne, nigdy tam nie chciały się znaleźć i no jest to zazwyczaj robione wbrew ich woli. Tak, dochodzi do takich sytuacji, owszem, ale myślę, że robienie z Wandy mm, takiej postaci złej i strasznej, em, tak jak na przykład postrzega ją właśnie dyrektor, jest trochę tutaj nieprawidłowe, ponieważ em, jest ona ofiarą, tak jak wspomniałeś wcześniej, po prostu wydarzeń, które ją spotkały w ciągu całego życia i jakby to jest jej sposób reakcji na to wszystko.
Ale uważasz, że to, co robi z ludźmi, jest moralne w jej przypadku, czy, czy nie do końca?
Wiesz co, i w własnej opinii bym <laughs> powiedziała, że nie, ale Wanda akurat jest tą postacią, że mm, mam wrażenie, że przez jakby cały proces poznawania tej postaci widzimy, że ona jakoś tak nie do końca wie, jak się właściwie dogadywać z ludźmi, jak ich traktować. Em, I to właściwie odkąd ona pojawiła się w M C U, bo o tej Wandzie w końcu mówimy, e, widać, że jakoś tak mm, średnio te relacje odbiera i e, nie zawsze sobie zdaje sprawę z tego, że ona spełniając na przykład swoje zachcianki krzywdzi kogoś innego jeszcze przy okazji.
Przechodząc już od antagonisty do czegoś przyjemniejszego, czy była jakaś scena albo może jakaś postać, która szczególnie chwyciła cię za serce?
Em, tak, oczywiście, że taka scena była. Bardzo podobały mi się rozmowy, jakie prowadziła Wanda ze swoimi dziećmi, tak, z Billim i Tommym, em, oraz to, jak tłumaczyła im, nie wiem, koncepcję rodziny, jak jest postrzegany jakby, e, świat przez nią i życie i jakby to, co jest stałe albo co przemija. I myślę, że to było właśnie takie mm, słodkie pięć minut w całym odcinku, kiedy właśnie em, tłumaczyła, że tak powiem, rzeczywistość nawet im. I to było właśnie takie bardzo fajne i też taka chwila na ziemi, bym powiedziała, a nie tylko odlatywanie jakby w stronę magii i innych tego typu rzeczy. Także na pewno to było coś takiego właśnie przyjemnego, łapiącego za serce.
No, też zgadzam się z tobą. Bardzo fajna była relacja, taka urocza dosyć, e, Wandy z dziećmi. Pokazali ich rodzinę na taki dosyć przyjemny sposób i tak jak pokazuje ta rzeczywistość, którą stworzyła Wandy, jest to dosyć normalna rodzina i Wanda też musi właśnie tłumaczyć takie przyziemne sprawy, które w M C U tak naprawdę nie miały prawa istnieć, ponieważ nikogo nie obchodzi na przykład, co się dzieje z, co się dzieje w przypadku, jak dziecku umrze piesek, czy coś w tym stylu. No jest to coś, co jest bardziej związane właśnie z sitcomami, które tutaj widzimy. I ten wątek po prostu pojawia się w ich rozmowach, co według mnie jest bardzo urocze. Oraz ta scena z pieskiem, którego widzieliśmy. No po prostu fenomenalnie zagrany aktor, piesek, który po prostu świetnie wpasował się do całej, całej tej otoczki sitcomowej, że mają nowego pieska, że muszą wychować pieska. To, to po prostu były bardzo, to była bardzo fajna odskocznia od całej tej akcji, która się tam działa. Myślę, że to miało po prostu trochę zmniejszyć napięcie, które było widać już od początku odcinka, e, że Wanda widzi, że umyka jej czas. No, Tak naprawdę próbuje zachować pozory tej rzeczywistości, próbuje zachować ten czas dla siebie, ale jak widzimy, niestety czas nieubłagalnie płynie i nawet jeśli może go dostać troszeczkę więcej, to i tak nie jest w stanie go zatrzymać. Także ten wątek z pieskiem próbował rozładować tą taką ciężką po prostu atmosferę, która się tam pojawiała. Dodatkowo, co mnie bardzo chwyciło za serce, były sweterki Billy'ego i Tomiego, gdyż mieli oni swoje sweterki w odpowiednich barwach, to znaczy ich sweterki były w barwach, jakie są ich stroje w Marvelu, także bardzo ciekawy easter egg według mnie. Może nie wszyscy go zauważyli, ale na pewno było to zrobione celowo i bardzo mnie to chwyciło za serce. No dobra, kolejną kwestią jest to, co myślisz o recaście Pietro, bo jak wiemy, pojawił się tam inny aktor niż był wcześniej. Pojawił się teraz Evan Peters, który jest znany z innych filmów, w których pojawiał się Quicksilver. Były to filmy z X-Menami. Także one nie były częścią, e, M C U, jak wiemy, to były jeszcze za czasów Foxa. I tutaj zrecastowali go w roli Pietro, który już miał swojego aktora, ale jednak wzięli innego aktora. I co o tym myślisz? Czy wyszło im to, czy może jednak niekoniecznie?
Uważam po pierwsze, że Evan Peters miał za mało czasu ekranowego w WandaVision, żeby stwierdzić, um, czy rzeczywiście był to dobry wybór, chociaż, e, z tego co wiem, jest bardzo spora część fanów, która właśnie preferuje tego Quicksilvera od Foxa, aniżeli tego z M C U. Ale ja osobiście sądzę, że Aaron Taylor Johnson również był świetnym aktorem i świetnie się spisał w swojej roli. Em, I nie wiem też jakby od strony technicznej, z czego wynika ten recast. Natomiast, mm, myślę, że to jest bardzo fajne takie połączenie, że wreszcie dochodzi do właśnie takiego crossoveru w pewien sposób, tak? Świata X-Menów, przynajmniej mam taką nadzieję, oraz jakby M C U. E, I jestem ciekawa, czy jakby ten recast jest wyłącznie takim pojedynczym działaniem, nieznaczącym, czy może jednak to jest coś większego.
No właśnie tutaj przychodzi według mnie dosyć ciekawa teoria od mojego kolegi, zresztą pozdrawiam właśnie Wika, e, że to za tym wszystkim stał Billy, który wiemy w komiksach był Wiccanem, który władał właśnie magią. E, chłopak nie znał przecież Pietro, e, tylko słyszał go z opowieści swojej mamy i chciał podarować jakby mamie rodziny, która I chciał podarować mamie rodzinę, której, jak wiemy, nie miała Wanda i o której też mówiła, że chciałaby mieć. Także myślę, że Billy nawet nieświadomie postąpił w ten sposób. Myślę, że warto też spojrzeć na samą magię Billy'ego, gdyż już parę, parę elementów mieliśmy z tą magią. Pojawiły się motylki w odcinku z ciążą, pojawił się bocian, na którego nie działała magia Wandy, co też może świadczyć o tym, że było to działanie Billy'ego. I w tym odcinku również pojawiała się kwestia tego, że chłopcy trzy sekundy potrafili podrosnąć aż o pięć lat. Także pokazuje to, że Wiccan już od najmłodszych lat tak naprawdę używa swojej magii. I tutaj mógł też użyć magii do zmienienia Pietro, e, co zauważyła nawet sama Darcy, która stwierdziła, że o cholera, ona zrecastowała Quicksilvera. Zrecastowała swojego brata, o co chodzi? Także to pokazuje, że Marvel zrobił to specjalnie i są przygotowani na tą możliwość, że była ta zmiana i są w stanie to wszystko wytłumaczyć. Także jak dla mnie gładko przeprowadzone przejście, tak jak przy niektórych postaciach się to nie udaje zrobić w przypadku recastu, ale tutaj z-, wykonali to w odpowiedni sposób, co sprawiło, że po prostu na spokojnie można przejść przez kolejną generację Pietro. Trochę tych pytań było, teraz przechodzimy już tak naprawdę do ostatniego i moje pytanie brzmi, czego się spodziewasz po następnym odcinku?
Wiesz co, mi się bardzo podobał odcinek e, piąty ze względu też na to, że Wanda po raz pierwszy przekroczyła tą magiczną barierę, tak? I bardzo bym chciała, żeby ten wątek był kontynuowany, em, ponieważ Wanda poruszyła tam kilka ważnych kwestii, tak? Że nikt jej nie będzie naruszał tego e, jej życia, jej rzeczywistości. Ale oprócz tego bardzo bym chciała, żeby serial dał więcej czasu tym postaciom pobocznym, tak? Czyli Wiccan i Speed oraz Pietro, który wreszcie się pojawił. No, Quicksilvera właściwie jedyny i ostatni raz widzieliśmy w Age of Ultron i mam nadzieję, że jakby teraz rzeczywiście ta postać zostanie tak bardziej ożywiona w M C U. Um, chociaż po jakby y, filmach od Foxa też była trochę przerwa. Także jakby to są wątki, na których chciałabym, żeby znalazło się trochę czasu i były one bardziej rozwinięte zdecydowanie. A jakie ty masz oczekiwania wobec kolejnych odcinków?
Hmm. Ciężko mi powiedzieć, bo jestem naprawdę zainteresowany wieloma wątkami, ale myślę, że też chciałbym zobaczyć historię Billy'ego i Tomiego, ponieważ są to bardzo istotne postacie dla Young Avengers, a myślę, że Young Avengers pojawią się w przyszłości M C U i jestem ciekaw, w jaki sposób poprowadzą te postacie, czy będą zgodni z wersjami komiksowymi, czy jednak nie. Także jestem bardzo ciekaw wątku Wandy, ponieważ upływający jej czas z coraz większą dozą pokazuje nam jej szaleństwo. Jestem ciekaw, czy na końcu sezonu będzie w stanie się pozbierać, czy może będzie całkowicie szalona i już nie będzie dla niej ratunku. No, jest dosyć dużo tych interesujących kwestii, które, nad którymi można by się rozwodzić tak naprawdę tygodniami, bo po prostu wszystkie postacie mają, mają tak głęboki charakter, że można naprawdę czerpać z niej bardzo długo i bardzo długo debatować o praktycznie każdej postaci. Także chciałbym, żeby skupili się przede wszystkim na postaciach, może nawet niekoniecznie na fabule, gdyż zależy mi przede wszystkim na rozwoju postaci. No dobra, myślę, że na dzisiaj to już tyle. Jeśli będziecie chcieli kolejne odcinki, to dajcie łapki w górę. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie nasz kanał, ponieważ wtedy wiemy, że na pewno będziecie chcieli zobaczyć więcej tego typu materiałów. Także przygotowujemy dla Was kolejne dyskusje na inne tematy, także też wyczekujcie na to. Oraz właśnie wypowiedzcie się na temat kwestii, które tutaj poruszaliśmy. Możecie powiedzieć co nieco w komentarzach, będziemy bardzo wdzięczni, na pewno odpowiemy. I do zobaczenia w przyszłym tygodniu.